Cześć, tu Kosmiczne Innowacje. Witajcie w świecie, gdzie granice wyobraźni zacierają się z rzeczywistością. Dzisiaj zabiorę Was w podróż po pięciu przełomowych technologiach, które zmieniają nasze codzienne życie i torują drogę do ery jutra. Gotowi na skok w przyszłość? No to zaczynamy. Wyobraźcie sobie świat, w którym maszyny uczą się na własnych błędach, analizują gigantyczne zbiory danych i podejmują decyzje szybciej niż człowiek. To rzeczywistość, którą tworzy sztuczna inteligencja. Systemy oparte na uczeniu maszynowym diagnozują choroby, optymalizują procesy produkcyjne i zarządzają łańcuchami dostaw. Pomyślcie o lekarzach, którzy dzięki A I mogą szybciej diagnozować choroby, ratując życie pacjentów. Autonomiczne pojazdy, inteligentne domy, spersonalizowane systemy edukacyjne to tylko wierzchołek góry lodowej możliwości, jakie daje nam A I. Ta rewolucja już się rozpoczęła, a my jesteśmy jej świadkami. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak będzie wyglądać świat, gdy wyczerpią się zasoby paliw kopalnych? Odpowiedź brzmi nie, jeśli wykorzystamy potencjał energii odnawialnej. Panele słoneczne, farmy wiatrowe, elektrownie wodne to tylko niektóre z rozwiązań, które pozwalają nam czerpać energię ze słońca, wiatru i wody. Inteligentne sieci energetyczne, tak zwane smart grids, to kolejny krok w stronę zielonej przyszłości. Dzięki nim możemy precyzyjnie zarządzać dystrybucją energii, eliminując straty i zwiększając efektywność. Energia odnawialna to klucz do lepszego jutra. Dla nas i dla przyszłych pokoleń. Marzyliście kiedyś o podróży na Marsa? Dzisiaj, dzięki nowoczesnym technologiom kosmicznym, granica między fikcją a rzeczywistością zaciera się. Wyobraźcie sobie rakiety kosmiczne napędzane plazmą, które pokonują niewyobrażalne odległości. Autonomiczne systemy sterowania prowadzą statki kosmiczne przez otchłań kosmosu. Kolonizacja Marsa, budowa baz księżycowych, a nawet ekspedycje do innych układów planetarnych – to wszystko staje się realne dzięki postępowi technologicznemu. Eksploracja kosmosu to również szansa na znalezienie odpowiedzi na fundamentalne pytania dotyczące naszego miejsca we wszechświecie. Przyszłość ludzkości leży w gwiazdach. Wyobraźcie sobie miasto, w którym korki uliczne to tylko wspomnienie, a transport publiczny działa z zegarkową precyzją. Miasto, w którym czujniki monitorują jakość powietrza, a inteligentne systemy zarządzają ruchem drogowym, optymalizując przepływ pojazdów. Inteligentne miasta to również nowoczesne budynki wyposażone w systemy oszczędzania energii i wody, a także inteligentne oświetlenie.
Aplikacje mobilne ułatwiają poruszanie się po mieście, dostarczają informacji o wydarzeniach kulturalnych i pomagają w załatwianiu spraw urzędowych. Cała ta infrastruktura jest zarządzana przez zaawansowane algorytmy, które analizują dane w czasie rzeczywistym. To przyszłość urbanistyki, w której miasta stają się bardziej przyjazne dla mieszkańców, bezpieczniejsze i bardziej ekologiczne. Wkroczmy teraz w świat, gdzie rządzą prawa mechaniki kwantowej. Świat, w którym informacja może być przesyłana z prędkością światła. To właśnie świat technologii kwantowych, które zrewolucjonizują komunikację, cyberbezpieczeństwo, a nawet medycynę. Wyobraźcie sobie internet kwantowy, w którym dane przesyłane są z prędkością światła, bez opóźnień i z absolutnym bezpieczeństwem. Kwantowe algorytmy szyfrowania uniemożliwią hakerom dostęp do poufnych informacji, chroniąc dane rządowe, bankowe i osobiste. Technologie kwantowe znajdą również zastosowanie w medycynie, umożliwiając tworzenie nowych leków, szybsze diagnozowanie chorób i opracowywanie bardziej skutecznych terapii. To szansa na pokonanie chorób, które dzisiaj wydają się nieuleczalne, i na znaczące wydłużenie ludzkiego życia. Podsumowując, te pięć technologii to nie tylko odległe wizje przyszłości, ale realne rozwiązania, które już dziś kształtują nasz świat. Sztuczna inteligencja, energia odnawialna, nowoczesne technologie kosmiczne, inteligentne miasta i technologie kwantowe to filary ery jutra. Która z omawianych technologii najbardziej Was zaintrygowała? Dajcie znać w komentarzu i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Kosmiczne Innowacje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.